Dzień pieszego pasażera pozdrawiam! Dobra. Scena dzisiejsza jest w pewnym sensie nawiązaniem właśnie do Misia, gdzie obchodzono Dzień Pieszego Pasażera, czyli Dzień Tramwajów, które stały sobie w miejscu. My mamy takie szczęście, że ten tramwaj też stoi w miejscu i możemy sobie coś takiego sami zorganizować.
Proszę okazać dokumenty. Gogle. Okaże mi dokumenty. No to teraz zrobimy. Masz nogi?
Nie!
O co ten cały?
On mi tramwaj zatrzymał!
Pan jest tramwajarzem?
Jadę sobie, a on Rzucił się, wpadł, normalnie leży, nie mogę jechać.
On mnie przejechał!
Może miał powód.
A teraz, obywatele milicjanci, należy sprawdzić. Zaraz, nie pali się.
Dzień dobry, panie władzo.
Czy przypadkiem wyżej wymienionym tramwaju
Panie majorze, on wpadł pod tramwaj. Ja sobie jechałem, jechałem i wpadł pod tramwaj.
Obywatele, czy macie kwit na ten papier toaletowy? Towar, jakby nie było, najbardziej poszukiwany. Okażcie się dowodem zakupu bądź oddaniem do punktu skupu 3 ton makulatury. Dawaj tą syrenę, chciałbym. Hej, raz, hej, raz,
Raz! Ja hamulec zwolnię!
raz, Jeszcze trochę. A pan jest całe pół milimetra! Przepchnięty! Próba została zaliczona!
Romek, mam na przedmieściu domek, w tym domku wodę, światło, gaz, więc zaśpiewam wam
Jasna, długa, prosta, szeroka jak morze, trasa Łazienkowska. I z brzegiem rzepnie długi brzeg, na którym twój ojciec lec para pa pa pa.